Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku mamy kolejny update, kolejne informacje update'owe, czyli kolejny sezon, co będzie nagrodami za sezon. I drodzy widzowie, jeżeli cieszycie się, że nagrywa co będzie kolejnymi sezony, jeżeli jeszcze jesteście szczęśliwi, to daję wam teraz pięć sekund na zostawienie łapki w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ciekawe, czy zdążyłeś. Jeżeli zdążyłeś, to jesteś najlepszy, najlepsza na całym świecie. Zobaczcie, specjalnie te wszystkie gwiazdy wtedy są dla was. Jak zostawiliście łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, yy, czy planujecie wbić yy, w tym sezonie maksymalny level. Czy nie, nie będziecie grali, czy będziecie grali, wbijacie. Dobra. A ja lecę teraz yy, do pewnej osoby, bo miała gdzieś tu być. Yy, weźmiemy sobie autko od razu, ja lubię tutaj to. My już zauważyłem, że już nie ma Prima Aprilis i już nie ma tego czerwonego. No, dobra. O, jest! Adixu, a co ty tu robisz?
O, siema! Ja już na nowe auto czekam.
Już czekasz na nowe auto?
No, za chwilę ma być.
A, dobra, to drodzy widzowie, jeżeli chcecie zobaczyć, jakie będzie nowe auto, to musicie oglądać odcinek do końca. A teraz wam pokażę wszystkie nagrody za każdy level. I zaczynamy od pierwszego levela, czyli po prostu dostajecie go od startu, czyli nie zaczynamy. Czyli zaczniemy od drugiego levela. Na drugim levelu dostajecie cały Rocket Fuel, więc jak tylko wejdziecie do gierki, to sobie możecie pobawić się, poużywać. Dostaniecie, bijąc drugi level, Rocket Fuel na sto procent. Ej, ciekawe, co?
No, znaczy szczerze mogli coś kreatywniejszego dać, ale zawsze coś ten.
Moim zdaniem nagroda, bo wcześniej chyba za czwarty lub za piąty był Rocket Fuel, a teraz go dali za drugi.
W ogóle był Rocket Fuel?
Fajnie.
Mi się wydaje, że w ogóle Rocket Fuela nie było.
Był, był, był. Właśnie ta czarna plamka na dole to był Rocket Fuel.
A.
Ale fajnie, mi się podoba, że chociaż drugi to też taka fajna nagroda. Kolejny, skin. W końcu pomyśleli i dali skiny od początku, no bo nie są tak bardzo używane. I dali konfetti skin. Taki
O kurde.
świętowanie cztery lata jailbreaka w ogóle.
Już cztery lata ma Jay? O Boże.
cztery lata jailbreaka, na, na świętowanie cztery lata jailbreaka, czyli... A to pewnie gdzieś niedługo będzie ten cztery lata.
No, wydaje mi się, że za miesiąc albo dwa jakoś tak chyba, nie?
No to pewnie będzie może live event jakiś nowy. Ej, fajnie by było.
No.
Dobra, widzowie, widzicie, macie live tutaj konfetti, taki broń. Lecimy dalej. Mm, tu jest skin, ale do auta. Ciekawe.
No taki nawet taki, e, średni taki według mnie.
Znaczy, można powiedzieć tak. Jeżeli komuś się będzie podobał na cztery lata, miarę git, konfetti, okej, może być. I teraz powiem widzowie, rzecz, która będzie tylko od nowego właśnie już update'u. I dużo osób mogłoby pomyśleć, sam to jest Camaro bez dachu. Nie, to nie jest Camaro bez dachu. Znaczy, to, to jest Camaro bez dachu, ale tym nie można jeździć, ponieważ to jest łóżko. Czaisz?
<chuckles> No właśnie widzę, fajnie to wygląda.
To jest łóżko, które będziecie mogli umieścić w swoim mieszkaniu.
Bardzo fajnie.
Czaisz to? To jest marzenie każdego młodego chłopaka.
Właśnie widzę, że to jest, że to jest tylko dla osób, które mają sezon, season passa. To jest chyba tylko dla osób z season passem, co nie? Kupionym.
Tak, no niestety, to jest dla osób z season passem. Ale czaisz, że to jest marzenie każdego młodego chłopaka, że w takim spać samochodziku?
No, takie, takie łóżko mieć, no to...
Takie łóżko mieć, no kto by nie chciał takiego łóżka mieć?
Camaro bez.
Ja bym sobie chętnie pospał w takim łóżku. <laughs> Nie, no, ale nie, no takie łóżko nie, no ciekawe, no co, no to nie ciekawe? Dobra, ale w ogóle meble, no to jest to w ogóle, że meble dodają do jailbreaka, no.
Nie, ciekawe to jest.
I ty jeszcze możesz za levele je mieć. To lecimy dalej. Kolejne rzeczy. Kolejną rzeczą jest Og Mini. Nie wiem zupełnie, co to jest za szósty level.
Właśnie nie wiem, czy jakby oni chcą auto dać kolejne, że dwa auta są za...
Czy...
To, nie wiem.
To jest Mini Cooper chyba. Znaczy, no patrzcie, jak...
Znaczy tak, tak, to jest auto, co usunęli kiedyś.
Czy oni przywracają y, auto, które usunęli, że z powrotem można je mieć? Czy one się nie zgadza?
Właśnie to, to mnie ciekawi.
Gdzie jest Mini Cooper w ogóle? To wygląda jak Mini Cooper. Może to jest jakaś zabawka do domu, o na przykład.
Nie wiem, możliwe. Że takie, wiesz, takie małe jakieś auto.
Muszę znaleźć tego Mini Cooperka yy, w tym katalogu. Weź ty pomóż mi znaleźć Mini Cooperka w katalogu.
Czekaj, yy, już go szukam.
Nie ma go chyba już.
Oni po-, ja, nie no, czekaj, on powinien być na początku chyba gdzieś. Eee, czekaj, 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 czekaj. Ej, c-, ej, nie widzę, co jest?
A jest, dobra, mam.
Gdzie?
Nie, no to jest idealnie to samo auto. Widzowie, zobaczcie. To jest to samo auto. Czy oni wracają?
A, no.
Czy to będzie maskotka, zabawka do mieszkania? Nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Le- kolejną rzeczą jest trzydzieści tysięcy.
No jest to zbyt dobra na-, nagroda.
Słabe.
<chuckles> Szczególnie, że to jest za season pass nawet.
To jest słabe. Samo wbicie siódmego levela to jest zarobek prawie dwieście ponad tysięcy. To jest, żeby wbić siódmy level, to przynajmniej dwieście tysięcy musisz zarobić. Minimum.
No tak.
No, no to po co ci trzydzieści tysięcy? No okej, jeszcze ekskluzyw.
Ale, ale szczerze, nie rozumiem, czemu oni dają trzydzieści tysięcy właśnie jeszcze tylko dla osób, które mają ten season pass. To jest totalnie bez sensu.
No trochę tak, to jest mega słabe, więc yy, minus. Dobra, lecimy dalej. R G B Wall Furniture Item. Ściana z lampkami R G B. Wiem, że może niektórzy mają takie w domu, takie to są sześciany, które nalepia się na ścianę i one świecą w wszystkich kolorach. Możecie sobie to na przykład pilotem ustawiać i takie coś będzie można ustawić sobie w swoim domku na ścianie. Ej, może podjedziemy i pokażę, jak to będzie wyglądało.
To mi się podoba.
Lub coś.
Możemy sobie podjechać.
Yy, weź, masz autko gdzieś? O, daj mi to autko.
E, no jestem auto. No.
A, tym jesteś. Dobra, dawaj, wsiadaj.
Czekaj, wsiadam, no.
Dobra. <laughs> Jak to to wygląda w ogóle? Nigdy nie miałem spoilerów na tym.
<chuckles> Co jest?
Dobra, już lecimy szybciutko. I musimy lecieć ogólnie chyba tu.
Tak, tak, tak. Na przykład wyobraźcie sobie teraz tak. Yy, kup-, macie yy, to łóżko, tak? Yy, samochodzikiem. To kładziecie sobie to łóżko samochodzikiem tutaj. A tu cię sobie układziecie na ścianie lampę R G B sobie ustawiacie. I możecie sobie modelować jak tylko chcecie swoje domki. To też jest bardzo fajną zmianą. Co nie?
No, to jest bardzo fajne akurat, bo te domy takie podstawowe były i każdy miał taki sam prawie. No z nie wiem, może
No, a teraz, no, będzie, no, kozacko. Dobra.
kilka mebli było, może wcześniej.
Yy, dziewiąte. Wingsy. Air Wings. Ej, w ogóle, a i od razu, te lampki R G B nie trzeba mieć pasa, czyli nie trzeba nic kupywać. Kolejne Wingsy.
O, fajne.
Exclusive, pas. Czy fajne, czy nie? Myślę, że jeżeli ktoś lubi spoilery, bo lubi się bawić, lubi, wiecie, prestiżowo wyglądać, to takie coś będzie super. No i dobra, drodzy widzowie, ja widzę, że dotarliście chyba do końca odcinka. To zaraz zostało, jakie auto jest za dziesiąty level, co nie?
No, ja już to widzę i powiem, że
Powiedz, a Dixu już nie widział i zanim jeszcze widzowie zobaczą, powiedz, jakie oceniasz.
no, według mnie to auto jest bardzo ładnie zrobione i czekam tylko, aż ono wejdzie, aby je pierwszy zdobyć.
No właśnie, więc teraz idziemy. Tak wygląda oto auto. Czy wy to widzicie? Autko cztery na cztery napęd, czyli każda opona ciągnie.
Piękne jest to.
W ogóle wygląda jak taki jakiś kart z Mario Race'ów jakiś.
<chuckles>
Ale zobaczcie na to, to jest Volt Off-Road. Może zanim zaczniemy więcej pokazywać, to chodź do mnie szybciutko.
Czekaj, no.
Albo chodź pod Volt Bike'a. Widzowie, to jest Volt Auto. Ale wiecie, co robią Volt Auta, czy nie wiecie, co robią Volt Auta? Patrzcie.
Ja już się domyślam.
Volt Auta zostawiają taką smugę. <laughs> Czyli Volt Motor zostawia taką smugę i jak zobaczycie, patrzcie teraz na to. On też zostawia smugę, ale z dwóch opon.
O, jeszcze można nawet kolegę zabrać, jest dwuosobowe.
I ten pojazd terenowy jest masywny i emituje dualne wiązki światła podczas jazdy. Dodatkowo można zabrać z sobą przyjaciela, czyli jest to taki ulepszony Voltbike. Czyli nie usuwają nam starego Voltbike'a, to tylko dodali pojazd typowo Voltbike'owy.
No, powiem szczerze, zmiana zmiana na plus. Zmiana na plus.
Zobacz to, to jest kozak.
Właśnie, no według mnie zmiana na plus, możesz nie dość, że wziąć sobie jeszcze kolegę, no bo Volt był chyba jednoosobowy z tego co pamiętam, co nie? Ten podstawowy.
Tak, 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 ale zobaczcie to.
No to masz dwa miejsca, ładnie wygląda.
Czyli nie ma nowego Voltbike'a, jest coś jeszcze lepszego, jest Autovolt. Autovolt, no to jest kozak.
No czekam na to auto, aż wejdzie. Mi się pra bardzo
Nie, no to mi się podoba.
I to jest nagroda, a nie jakaś rakieta, co <chuckles> nie lata.
To jest nagroda, tak jest, to jest prawdziwa nagroda. Ciekawe tylko jak będzie z prędkością. Mam nadzieję, że za wolne to nie będzie. <laughs> Ale będziemy testować.
No, zobaczymy.
Jak tylko wyjdzie, yy, wbijam dziesiąty level i testujemy, czy to czasami nie jest za wolne lub coś. Postaram się wbić teraz dziesiąty bardzo szybko, ponieważ autko jest super, więc myślę, że wbiję to bardzo szybko. Będę się starał.
Nie, ale mi się wydaje, że jak Voltbike jest szybki, on to też powinno być raczej szybki, ale zobaczymy jeszcze.
No zobaczymy, zobaczymy. Drodzy widzowie, ja naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. Ze mną była Dixon, na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siema!